Eee...
Oho. Dzwoni chyba sąsiad do ciebie.
Czekaj. Coś, telefon mi się kurna zacił.
Halo!
Halo.
Halo, dzień dobry.
Witam, witam.
Ja w sprawie tej prasy dzwonię tu.
A, no, jest cały czas dostępna, no.
Można dzisiaj przyjechać obejrzeć ją, ja tam piętnaście kilometrów mam.
Yy, wie pan co, ja teraz jestem na polu, ale to tak za jakie piętnaście minut jakbyś pan był, to, to dałoby radę. piętnaście minut pan się ogarniesz?
No dobra. Dobra, dobra, no, bez problemu.
No, bo ja mówię, ja teraz na polu jestem w razie W, to, to ten adres mam podesłać?
Nie, nie, ja tam trafię na spokojnie.
Aha, dobra, dobra.
Dobra, to za piętnaście minut gdzieś tak będę.
Dobra, to do zobaczenia wtedy.
Dobra, to do zobaczenia, cześć.
Dobra.
O, kurde, ciekawe czy on nie spadnie.
O, tak ledwo trzyma.
No, piękne kolizje, słuchaj, ta piękne kolizje, ale to już dobrze znacie, ja wam mówić o tym wszystkim e, nie muszę.
Dobra, dzień dobry, witam serdecznie tutaj. Halo? Ha, ha, halo? Panie, kurwa, co pan chodzisz? Dobra, witam was w kolejnym odcinku oczami, czy oczami Tanasa, pięćdziesiąt twarzy Tanasa. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie, jesteśmy na tartaku. Dzisiaj mamy też akcję odkupienia, będziemy kupcem w sumie, takim rolnikiem, kupcem. Będziemy kupować dzisiaj od Bolka prasę. No i zajmiemy się też koszeniem kukurydzy na, na, na kiszonkę u Bolka. Sieczkarnia przygotowana, tutaj mam wszystko przygotowane. Tutaj do Bolka też dzwoniłem, jak mogliście zobaczyć, na tą prasę, więc tam ja tam za jakieś piętnaście minut przyjadę po tą prasę na razie. Najważniejsze, żebym tutaj na tartaku to ogarnął. Jak Bolek przyjedzie, bo on ma przyjechać z drzewem, <clears throat> więc troszeczkę sobie tutaj na niego poczekamy. Nie wiem, o, chyba już jadzie, o, nie, tu jedzie sąsiad drugi. A nie, Bolek widzę też jedzie, tylko że tam główną drogą jakby, dobra. To Bolek tutaj przyjedzie, ogarniemy tutaj. Bierzemy sześćdziesiąt czy pięćdziesiąt i lecimy sobie po prasę do Bolka. A na koniec polatamy sobie oczywiście sieczkarnią, więc oczywiście jak się podoba odcineczek, zostawiajcie łapeczki do góry. Czekajcie na kolejne i będzie cykelafon.
O, dobry.
O, dzień dobry, dobry, witam.
Ja tu dzwoniłem z tą gałęzią i tam z tym drzewem dzisiaj rano.
A, a dobra, to pan tutaj podjadzie, tu wykipujemy to.
Gdzie, tutaj?
To tutaj, tutaj, o tu. Tu pan podjadzie i ogarniemy.
Dobra, dobra, dobra.
A tą kubkę tutaj mi pan kipnie i będzie dobrze.
Dobra. Majster, bo ja mam tu na pierwszym przyczepie, to mam takie, widzisz, grubawe, normalne, nie?
No. No, no, no.
A, a z tyłu mam taką gałęziówkę.
Czekaj. Pokaż to.
To ci kipować ci to w to samo miejsce wszystko?
Ta, dawaj to wszystko tutaj. Więc to przesuniemy najwyżej.
Dobra, zobaczymy, czy to w ogóle kipnie.
Tutaj podjadziesz i będzie dobrze.
Yy, strona lewa do prawa, tak się zaczyna. Kurde, nie mam dostępu do tego terenu. Yy, a nie, ty, a jakby my tam pojechali w ten trigger?
No tutaj, tutaj możesz, no.
A tu jest trigger?
A, jest, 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 dawaj, tu.
A, widzisz, oj kurde, bo tu dzisiaj myślałem, że tu będę kipował.
Ja to mówię tutaj, a ty tam chciałeś kipować, no gdzie? Byś mi tutaj cały wjazdek zapierdzielił.
Tak, ja chciałem tam kipować, no.
Tutaj normalnie.
Tu?
Lutuj, odskakuj sąsiad.
No, no, no. Czekaj. Tutaj mi wykipujesz i będzie dobrze.
No, nie do rady.
To nie do rady.
Bo tu...
O.
No nie mój teren jest, to ja nie mogę.
I mój też nie. <laughs>
<laughs> On tu tylko sprząta.
Czekaj, jedzi, czekaj, oto tam zwalimy.
O!
Ja...
Ty!
O!
Czekaj.
Pomóc wam zrzucić?
Jak ty to żeś zrobił?
Dało ci coś?
O! Poszło ty!
Dało ci coś?
Nie, mi nic. No to u was tam wszystko zliczyło.
A, dobra. <laughs> Dziękuję.
<laughs> Dziękuję, proszę bardzo.
Dobra.
No to nie wiem ile to tego to policzy ta później, nie?
No, no, no.
W razie W. Dobra, i słuchaj, ja jadę, bo ja mam klienta na prasę. To, to się tam rozliczymy na spokojnie, nie?
Dobra, to ja później, ta, ta, no, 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 ja tam przyjadę później do ciebie, to tam oddam ci to.
Dobra, dobra, to się trzymaj tam na razie, miłej roboty.
Dobra, dzięki, na razie.
Yy, to tam... Co to było?
Chłopaki obcinają pewnie gałęzie.
Chyba, chyba nie może odpolić chyba co. Dobra, już za robotę się wzięli. A, bo tu koło tego. <laughs> Kurde, sąsiad, tu ile belek jeszcze masz?
Ty idziesz główną?
Eee, tak, jadę główną, no.
Tak, tam mam pięć belek, no. Czy tam ile?
Tak szczerze, kurde, no nie wiem.
Sześć? Nie wiem.
Ja na ten moment, czy się rozbudowywać do tyłu, ciężko. O kurde, chyba przyjechał. Czekaj, to ja muszę sobie tu gdzieś tu stanąć i, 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 i lecę do tyłu już.
Jak to przyjechał sieczkarnica?
Czekaj, ta, czekaj, ta przy... Nie, przyjechał ten chyba. Bo słyszę ciągnik jakiś na gospodarstwie.
A ten, dobra.
A. Dobry, witam.
O, cześć, cześć, siemanko.
Z panem tu o tą prasę, tak?
Tak, tak, ze mną, no.
Rozmawiałem. Kurde, pan żeś widzę od razu trafił.
No pewnie, no, oglądam na YouTubie, to trafiłem, no.
A, no to to inna robota wtedy. Kurde, jaka ładna pięćdziesiątka.
No.
Daleko pan stąd mieszkasz?
piętnaście kilometrów.
Ale to w którą stronę?
Tam w lewo, w lewo.
Ta, a, tam.
No, no, no.
A, to nie, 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 tam.
Strona Mączy.
A, to tam wiem, gdzie się co łączy. Yy, no my tam akurat nie jeździm, bo ani na skupów tam nie widziałem żadnych, ani nic i to nie,
No, no, no.
Tam nas nic nie łączy.
nie, nie, nie jechali.
No, no.
No także, no, jeśli pan oglądał na YouTubie, to pan, no widzi, jak to wygląda.
No widziałem, widziałem, no.
Yy, plantekę teraz ściągnąłem, bo rano trochę jeszcze padało. Generalnie, no w większości to była garażowana, jak nie była garażowana, to była przykryta, także no...
Pewnie, sznurek jeszcze jest, więc dobrze jest.
Yy, tak, jest, ja powiem panu tak, ten sznurek to już mam ze dwa sezony albo trzy, bo ja teraz jak żem robił, to tylko żeby do paszowozu, nie?
Można prasować od razu. No, no.
Se, do T M R-a jak robiłem, to żeby sobie w kostki wrzucić. A tak to, to teraz dużą, dużą prasę mam, yy, kulki robię, to, to nie ukrywam, że tam i tylko stoi miejsce zawala, nie?
Tak, bo widziałem, że tu masz teraz. No tak, no. Ja tu nie ma co, tu widziałem, tam wszystko chodziło jak należy, więc...
A tyś... Ta, ta, trzydziestka była, to jeszcze jakoś tą trzydziestką się jeździło, teraz sześćdziesiątka, już teraz też paszowóz będę zaraz zmieniał, to wszystko to, to nie ma sensu trzymać, a zawsze komuś to jeszcze, mówię, posłuży, nie?
Już można, ale... O, adapter wszystko powinno raczej bangać dobrze.
No, pan duże gospodarstwo?
Nie no, gdzie ja tam z dziesięć hektarów będzie.
Ła, to taka prasa swoja, nie trzeba się nikogo prosić przynajmniej.
No tak, no o to chodzi właśnie, żeby coś swojego było.
No to tak, to taka Sipma to jak najbardziej części, ja tu tam jakieś tylko iglice, żebym, żebym zmieniał, coś tam przy adapterze się bawiłem, ale to tam praktycznie można powiedzieć jeszcze śmiało z ręką na sercu na te dziesięć hektarów, to panu tak jeszcze za cztery pięć lat bez, bez żadnego dotykania powinno pochodzić, nie?
Nie prosić się non stop. Kiedy, kiedy się chce, to się wyjeżdża i się prasuje. No o to, bez problemu. Jak coś się naprawi, nie? To młotek przecinak i się naprawi.
No, także to nie ukrywam, tam w większości, większość to jest nówka i powymieniane na oryginalne, no bo to Sipma to wszędzie dostępne były, nie?
Nie no. Farba też w miarę dobrze jeszcze jest, wszystko to.
No. Także no mówię, ja, ja mam wystawione, tak, ja mam ją wystawione za, za siedem i pół tysiąca.
Ma co się przyczepić. Jeszcze światło są też w ogóle. Tysiące.
Także no, to jest taka cena, jak patrzyłem, to i tam po dziesięć.
A coś do negocjacji będzie?
To co?
Coś tutaj opuścimy?
Kurde, wie pan co, to jest tak, bo możemy się teraz targować w kółko. Powiem tak, do, do siedmiu tysięcy na równe możemy zjechać i, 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 i się rozejść i tak chyba byłaby by dobrze, bo mówię, no były i po sześć tysięcy widziałem, nie?
No i, no i to, to mi pasuje wtedy.
Ale no to w takim, w takim stanie były też i po dziesięć, nie?
No tak, no to wiadomo w jakim stanie, nie?
Ale tu i naklejki widać i taką już odmalowaną, w ładniejszym trochę stanie była na pewno niż moja, nie?
No, no, no.
No, no to tak mówię, te siedem i pół jak wystawimy, żeby coś tam zawsze urwać, no to, to będzie dobrze. To na siedem tysięcy by, by grała gitara?
Tak, tak. Zobaczymy.
No dobra, to co, no, no dobrze, żeś pan od razu ciągnikiem przyjechał, nie?
No, od razu zabiera, będzie z głowy.
To będzie, będzie sprzedane i będzie z głowy.
Jakiej?
No dobra, to pan podepnij, zobaczymy jak się będzie prezentował ten zestaw.
siedem tysięcy. Możesz, możesz przelić sobie tu.
O, dobra, dziękuję serdecznie od razu.
Ja sobie pod, podjadę wtedy.
Kurde, ty, sąsiad normalnie pięćdziesiątka, ale tak całkiem inna niż twoja, nie? Nie wiem, gdzie ty tam jesteś, jakbyś chciał, to możesz podjechać kabinka, kabinką i w ogóle to w fajnym stanie.
Jak może być inna niż moja? Dobra, idę zobaczyć. Zjeżdżam na, zjeżdżam na gospę, zaraz tam przyjdę, zobaczę, co tam się dzieje. No pięćdziesiątka, powiem szczerze, że to rzadkość sąsiady.
Dobra, jeszcze. Jeszcze, jeszcze. Dobra! To do przodu! Dobra!
O!
Czekaj, światła podepniła.
Wałek, wałek weź tam.
Weź zobacz, weź, weź tam machnij kierunek jakiś i w ogóle. Dobra, luks jest wszystko.
Do przodu, do tyłu!
Dobra, czekaj. Wałka, wałka ci nie będę zakładał, nie?
Nie, nie, nie. Chociaż czekaj.
Dobra.
Chyba, żeby nie spadł.
A no, no, z jednej strony dobra, możesz se...
Lepiej, no lepiej niech będzie podpinty, no.
Czekaj, tu jest podniesione wszystko.
Dobry, kierowniku?
Jo.
Dzień dobry. O, witam serdecznie.
Witam, witam.
A tu jak, jak oglądasz, to widzisz,
Kurde.
Witam, witam.
że sąsiad też właśnie ma pięćdziesiątkę, nie?
Tak, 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 no.
A jak ci się sprawuje?
No to widać.
No, zarąbiście, no.
O, kaczkę jeszcze
Da, daję...
E, to powiem szczerze, że ładny, ładny tutaj zabyteczek się
w zestawie ci dam, widzisz.
Ładne, co?
znalazł, no.
Kurde.
Już by sobie trochę kabinkę sprawił.
Myślałem, myślałem, że tylko ja mam taki interes, a to...
Czuć pieniądz, słuchaj.
E, no.
Czuć pieniądz.
Jest moc, jest moc, nie ma co, co mówić. Daję radę, bez problemu.
No fajna kabinka, powiem szczerze, że...
Kurde.
Z prasą będzie latała, więc naprawdę fa fajny zestawik się zrobi, wam powiem.
No, ale mówię, no będziesz pan zadowolony, słuchaj, no nie wyobrażam sobie prasy teraz nie mieć swojej, nie?
No to wiadomo.
Ktoś kurde się prosić zawsze, też ludzi nie ma dowożenia, ale tak to,
No, no, no.
No w tych czasach to...
słuchaj, za trzysta złotych se pan dołożysz, kurde, z tyłu normalnie yy, ten cały, jak to się nazywa?
No tak, no. No, że podbierak.
Ta, no, no, ten,
Ten, no.
Podajnik, podajnik,
wiem jak to tam, podajnik, o
Podajnik, podajnik, no.
panowie, panowie, podajnik.
podbierak to tam w dobrym stanie jest, a podajnik jak pan se założysz, to kurde, jak ta lala prasować, nie?
O, to wiesz, ważne, że jest swoja.
Dobra, e, ta, wie pan co, pogadaliby my, może kiedy ja tam przyjadę, jak pan będziesz prasował, coś byś nie wiedział, to możesz dzwonić, ja podjadę.
Dobra, ja wam gitary nie zawracam, no. O, to raczej do ogarnięcia wszystko, nie? Ale dobra, jak coś, to będę tam dzwonił.
No, w razie będziesz tam nie, nie będziesz pan wiedział, to możesz pan dzwonić, to przyjadę, pomogę ustawić tam prasę, nie?
No. Dobra, dobra.
Bo może tu na zbicie belek czy coś, to tam, to, to zawsze pamiętam, też się namęczyłem kiedyś na początku.
Dobra. Nie ma problemu. Jak będę chciał coś sprasować, to dzwoń wtedy też mogę podjechać.
No, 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 ja to teraz już ci powiem, będę raczej wychodził z tego, bo to trzeba w mechanizację trochę iść, ale no już teraz też ogólnie no miejsce mam na kostki, ale no tak to wyszło, nie?
<laughs> Tam mniejsze beleczki. No tak, no. No wiadomo, trzeba ulepszać troszeczkę.
Że żeby szybciej robota szła, to trzeba tak się niestety za robotę brać.
Dobra, nie zawracam gitary, lecę, na razie.
Dobra, dzięki wielkie na razie i bez
Cześć.
Trzymaj się na razie.
Cześć, cześć.
awaryjności, niech się sprawuje. Yy, sąsiad, co ty robisz w ogóle?
Ach.
Ja wiesz co, zjechałem z belkami, yy, więc no jestem teraz wolny, więc jak potrzebujesz, to...
No. Ja pisałem, pisałem z jakieś pół godziny temu, no to już pasek przyjedzie mi o winie, będę miał zawsze w zapasie. Nie ukierowałem parę beleczek.
Ten twój zgygot znowu dzwoni.
O! Uni, no. Halo!
Halo?
Cześć, jak tam się udało?
E, już od tyłu jadę, jak coś tam na drugim końcu pola będę.
A, na końcu pola jedziesz.
Tak, no.
Dobra, dobra, to ja już się spinam, mówię sąsiadowi i już lecę do ciebie.
Dobra, to dawaj tam.
Dobra, no hej.
Jest grubo. Dobra, ja sąsiad tak to podjadę zestawem, będę czekał, co nie?
Jo, ty możesz czekać, nie wiem jak to zaraz ci powiem, jak to będzie, to też, to też szło.
Bo ty już jesteś tam.
Dobra, jak to tam się dało radę?
Ta, ta, dało radę, czekaj, to rurę, tylko na bok przemińcie.
Czekaj, ja ci tu wejdę, wejdę i ci pomogę może tu. O, dobra, czekaj, żeby to kurde.
O!
O, dobra, poszło.
Poszło. Dobra, zobaczę, że wszystko jest w porządku.
Eee, zobacz, nie, wszystko jest luksus.
Dobra, paski są, dobra, dobra.
Dobra.
Palimy, zobaczymy.
O, jak teraz na dotarciu, to nie będzie mu dawać.
Uwaga!
<laughs>
Dobra, chodzi.
Czekaj, czekaj, ja muszę to zobaczyć, bo mi się coś z biegami popier... Nie będę mówił jak. Czekaj.
Gniecenie masz wyłączone?
Yy, ta, wyłączone, no.
Dobra, git.
Czekaj. A co, ona nie chce sypać? O.
Może musisz troszkę bliżej, wiesz? O. Musisz obok mnie jechać idealnie. O!
Czekaj, muszę też sobie trochę dali. No ten, ten orkan jest taki, kurwa, trochę dziwny.
Nie, musisz bliżej, bliżej, bliżej jeszcze.
To muszę Mówisz, że to bliżej musi być? A mi się,
Bardziej do przodu, do przodu bardziej jedź.
a mi się właśnie wydaje?
O! Cześć, stój, zobaczymy.
No właśnie nie chyba.
Nie, nie bardzo. Kurwa.
Weź, weź jedź do przodu. A ja tu... Jadź najwyżej wolniej trochę, a ja tu zaraz odkryję, gdzie tu muszę jechać. Czy blisko, czy daleko.
No, chyba daleko, ewidentnie.
Dobra, jedź, ja muszę jechać lekko z tyłu chyba, widzę.
O.
O. Dobra, jedź, jedź, jedź. Kurde, widzicie, no ten orkan sąsiad testował, wiedziałem, że z nim są lekkie problemy, ale kurwa nie wiedziałem, że aż takie.
Ajajajajaj.
Weź... Yy... Czekaj. Kurwa, no nie chcę w ogóle sypać, ty.
Nie, no on tam sypał, tylko trzeba było dobrze podjechać.
Mm. Mm. Tylko, że już...
Teraz jak tak strasznie daleko jak jesteś.
No. No dobra. Ty, tu możesz podnieść i na prost jedź, nie? Bo tu już jest wycinte.
Dobra, dobra, no. Sześć będę jechał, ale muszę na chwilę wyskoczyć. Ale jedź, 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 nie przejmuj się.
Czemu? Czekaj, bo nie, nie, nie. Nie. To właśnie ta. Dobra. Czekaj, ja jadę tam.
Oż kurwa.
Co tam?
Ciężko kierownica chodzi.
Czemu?
Nie wiem, ale damy radę.
Co to się stanęło? Znowu awaria?
Czuje się coś u niego wszystko.
Nie no, ten, ten, ten typ tak ma, wiesz? No dobra.
Dawaj znać sąsiad, jak tam będzie trzeba podjechać, co nie? Bo ja tam zestaw mam, więc...
Słuchaj, no mam pięćdziesiąt procent, no teraz może jak z nim całą kółko przyjadę, to może będzie pełne wtedy.
Bo ja tam trochę roboty mam u siebie, to też chcę działać, a tylko trzeba będzie tam...
Dobra, dobra, będę dawał znać.
Będzie osiemdziesiąt parę procent, to kawałek mocno.
Dobra.
Nie sypie się, ej.
Ogarnę.
trzydzieści ton masz sąsiad, kurwa. Mówisz, że weźmiesz to na raz?
O kurwa.
Ja pierdolę,
Jak?
Ale żeś podważył.
czekaj, bo nie wiem... Nie wiem, czy opuna nie jebnęła.
Chyba, chyba opona jebła, już koniec, po robocie trzeba zjeżdżać. Ja muszę dokończyć.
Kurwa. Wszystko dobrze?
Ale nic nie syczy, całe szczęście. Jo, na razie jest okej, zobaczymy.
Ja pier...
<laughs> Co, żeś zaspał, czy co?
No.
<laughs> Ja...
Bo jadę obok, to może na moi też będzie sypał.
Weź tam do tego, do pana Stanisława z Warszawy napisz, żeby jedną...
Pierdzie.
Żeby jedną przyczepę pełną przysłał kiszonki. <laughs>
Chyba coś ci wybuchło, bo...
Po, po, po. O, dobra, jest kolejny punkt. Punkt zwrotny tak zwany.
Kurwa, cała wioska się zjechała, a nie na... Nie sypie nawet, kurwa.
Co?
Nic, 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 tak, tu do siebie sobie mówię, wiesz?
Książkę? A es em es-a czytałeś?
Ech, od kochanki.
Tak, tak, no.
Dobra, dzięki wtedy. Nie.
tysiąc dwieście.
tysiąc dwieście?
No. Dobrze będzie?
Mm. Dobrze,
Z
Za te,
dobrze będzie, no.
problemami.
pro za te problemy to...
No tam wiesz, to słuchaj, to się nie przejmuj, to nie jest twoja wina, nie? Mm, czekaj, bo tam, gdzie ty tu jesteś, Marek, przelej pieniądze. Yy, tu może jeszcze na ten, na ten pasek wtedy. O.
Już pasek niepotrzebny.
<laughs> Na słup.
<laughs> Już do, już do Żyda idzie.
Na złomie nie potrzebują.
Na kumbaj do buroków to przerób, to chętnie kupię, nie?
Jo.
Bo buroki bym takim pokój. Kurde, no jakby to by...
Ech.
Słuchaj, jak to by miało coś do wykopywania z tyłu taśmociąg i by wyrzucało, fajny.
No tak, no.
Taki, ktoś by mógł taki kombajn, kurde, do buroków zrobić. Bardzo fajna sprawa by to była, nie? No nic, dobra. Ty jedziesz gdzieś dalej teraz, czy, czy co?
Jako nazwa, taka sieczkarnia. Jadę do domu, człowieku, wstyd jeździć gdzieś.
<laughs> Człowiek, kurwa, taki zoom, że...
<laughs> Nic nie poradzim. Dobra, słuchaj, dzięki wtedy wielkie, nie?
No. Dobra, dzięki, trzymaj się.
Na razie, trzymaj się.
Na razie.
Dobra. Zjeżdżą osiem tysięcy jeszcze to.
U nas sąsiad zawsze jaja muszą być, pamiętaj.
A, no ja nie, ja jak...
<laughs> Chyba wypadek zrobił.
Chyba bym musiał komuś, ale dał jej nie jeszcze na koniec. On jak, jak wyjeżdżałem, to słyszałem, że na sprzęgle trzyma i na full obroty wbija.
A dzień dobry, witam serdecznie. My tutaj dzisiaj jedziemy kosić kukurydzę na kiszunkę. Dzisiaj Forscheichem, bo tamto, tamta sieczkarnica zapił trochę i nie dał rady przyjechać, bo się sieczkarnia spoliła tamta już, więc jedziemy tym. Nie wiem, że ile mam przyjechać, ale mogę być zaraz tutaj u Adama, więc lecimy sobie. Jak oczywiście się podoba, zostawiacie łapeczkę do góry, będzie mi bardzo miło. A my sobie tutaj podążamy już z akcją.
Gdzieś po lewo, my na sześćdziesiąt dziewięć dzisiaj jedziemy, więc elegancko, dobra. No to, no, to nie będę przedłużał, widzimy się już na polu, jak będziemy sobie kosić kukuryckę.
E, piękna sieczkarnia, niebieska, świecić się będzie dzisiaj niesamowicie. A chłop tam pewnie sprawdza, czy paski, żeby nie było jak w tamtym roku, bo w tamtym roku paski były problematyczne, a, a teraz to, to cholera wie, co to będzie. Witam serdecznie, panie kolego.
A, dzień dobry, witam, witam.
Paski wszystkie dobre?
Coś tu, czekaj, czekaj. O!
Weź naciągnij, bo ten jeden to tak... No nie wiem.
Czekaj, czekaj, tu.
Nie no dobra, ten jest nowy, widać, dobra, dobra. Jest go i proszę bardzo, dobra.
Idzie! Tu od tej strony pojedziemy, szeroka miedza to akurat będzie.
No to jedź. Jo, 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 myślę, że chociaż nie wiem jak tam dalej drzewa, ale to się okaże. Proszę jechać, to najważniejsze, żeby jechać. Ja sobie tutaj e, gdzieś obiorę jakiś punkt zaczepienia, bo nie wiem na którym biegu tak szczerze to. No. Uuu, ciekawe. Ciekawe. O, osiem? Osiem może, panie kolego, co?
Dobra, możemy i osiem.
Kurwa, po tych szokach do... No, kabina by się jednak przydała. Bo ja nawet nie wiedziałem, że ja tu mam tak du- dużą miedzę. Proszę bardzo. No, chyba w tym sezonie będę musiał trochę oborać e, od strony sąsiada tutaj.
Do tego drzewa nie ma, więc na spokojnie powinniśmy do, dojechać do końca.
I e, no to pięknie, od z idealnej strony, ale tu zrobimy chyba poprzeczniak, bo tu jest droga i tam sąsiadowe pole, więc tu poprzeczniak na dwa możemy smyrnąć, żeby fajnie się jeździło.
Jo, tu zrobimy na pewno, no. Z jednej i z drugiej strony.
E, sąsiad mój kochany, czy ty jesteś gotowy w ogóle?
No ja tak, ale mój rozrzutnik nie.
Aha, co się, co poszło nie tak?
No to co zawsze.
Kręci, dobra, jedzie.
Jak tu jest, to wspomaganie powinno być lepiej, by się kręciło.
No on leci, tam kręci się, ale wiesz jak to starych, jak w tych starych maszynach to tak czy siak on kręci się jakby chciała, nie ma.
I szerokie łapony.
Nie no, ale tutaj sieczkarnia, sieczkarnia taka jak być powinna, taka jest, nawet nawet cysternista przyszedł do nas.
Kto to?
<laughs> Nie wiem, kurwa.
What's your name?
<laughs> O, zniknął. Dobra, dziękuję.
Gdzie on jest?
Daj Boże, jak najszybciej pojechał. O, a to młody przyszedł. Co ty miałeś młody nad głową? Cześć młody.
Ej, cześć, cześć.
Na pewno nie pi, co?
<laughs> Nie wiem co miał nad głową, ale
Poprzeczniak, co?
Tak, tak, no.
delikatnie. Tu nie wyrobię się, patrzę. Myślałem, że uda mi się wykręcić.
Kurwa!
Kurwa, Andrzej.
Nie tak blisko!
Kurwa, ten pojebany un jest. Un jak go coś złapie, to uciekaj ta narody, nie?
A co, rozrzutnik?
Ta, sieczkarnię wyprzedzał.
Akcja, koszenie, kukurydzy, na kiszonkę.
A proszę bardzo, tam takie, takie sprzęty u sąsiada.
Proszę bardzo, jaka, ale rozrzutnik ściągał, jaka ładna akcja tutaj. Elegancka. Do środeczka to coś wspaniałego, tam się szkargiem tutaj można pokosić sobie naprawdę. Sztosik, kabanosik, o, rozrzutnik bokiem, au.
Co, co sąsiad odwalił? O, nie ma, nie ma ciula. O, jeszcze się zawiesisz teraz pewnie. Dobra. To dobrze, że ogółem ten.
Nie muszę tam jechać, bo nie dojadę.
Drit, my też mamy tutaj, właśnie na pokazy zaproszeni zostali.
Bliżej, bliżej.
<laughs>
E, tak czy siak muszę tutaj sobie najpierw to poubijać, więc e, cofnę i nie będę tego
O!
O!
wsypywał.
Na lewo, na prawo, w górę i w dół.
W górę i w dół. Taka kiszonka, że idź pan.
Dwa w jednym robi, szorkę od razu.
Nie. E, co ty, no dobrze idzie przecież równiutko.
No, no dobrze, dobrze. Idealnie jak przybiegłeś, to się naprawił, abyś widział wcześniej. Lewa, prawa.
Kurwa, zawsze jak...
Tanasa zapraszam na vloga.
Za, zawsze, zawsze jak ten. Jak coś się dzieje, to mnie nie ma. No ale dobra, już poczekam chwilę. Bo tak czy siak sąsiad to tam chyba... Ty, no, chociaż ty, ty możesz wjechać tym swoim rabladorem, bo większy, większe masz koła, więc twój się tak nie, twój się tak nie zakopie.
No wątpię, że wjadę, ale... Nie wiem, czy do siebie nie muszę tego zawieźć.
Nie, no całkiem sporo. Ile masz na swoje? Pokaże mi?
O dziewięć prawie.
osiem osiemset, więc... Kurwa. Ej Boże.
Na razie!
Dobra.
Na razie, pozdrów Kazię.
Zaraz tam sąsiad się widzimy. Dobra, panie kochany. Kawał dobrej roboty i szybkiej, to najważniejsze. Ile za tą rozkosz?
Dwa kamienie i tysiąc dwieście złotych.
Dobra, to tak. Umówmy się, że dwa kamienie co pan weź, obojętnie z jakiego pola, a tysiąc dwieście złotych już przelewam, proszę bardzo, tutaj.
Mhm.
Yy, na Zbycha? Dobrze, że miałem. Dobrze, że miałem te pieniądze ludziska, proszę bardzo, ty prześlij niesamowicie osiemset złotych, będę żarguznie.
O, dziękuję bardzo. Szybko poszło.
No szybka akcja, ale najważniejsze, że się spisał sprzęt, bo to jest, to jest podstawa.
Ono, że się udało skosić.
Jak sprzęt jest dobry i kombajnista, sieczkarnista też jest dobry, to wszystko jest git.
To.
Dziękuję serdecznie i, i w kontakcie jak zawsze.
Jak to jest dobre, to wszystko dobrze idzie. No, dzięki wielkie, na razie.
Na razie. Tak, tutaj już mamy jakiś przejazd zrobiony. Możemy sobie opuścić, odpalić, żeby to już było i jedziemy dalej. Oczywiście tak czy siak musimy po jednej redlince tutaj ciachać i, i zbierać cały czas do końca. Co? Ja pieruna. Jeszcze jego mi tu było trzeba, nie dość, że mam roboty po nie powiem ile, to ten, kurna, teraz no muszę iść tam, no. Sąsiad, kurwa, siłacz nosi wszystko w rękach. Takie rzeczy u niego się dzieją. Ale idę zobaczyć, co to za weterynarz przyjechał. Pierun jasny. Nie umawiają się, nie dzwonią. Człowiek to zarobiony jest.
U mnie był przedwczoraj.
No to, to, to jak był przy, u ciebie, to... Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Co pan?
E, tutaj szczepimy pieski. Ma pan pieska, widziałem, tu po podwórku chodzi.
No, piesek jest, ale czy on chodzi po podwórku, to ja nie wiem.
Pasowałoby zaszczepić. Gdzieś tutaj go widziałem. Spacerował. Żeby zaszczepić, żeby problemów nie było.
Ja tam, panie, za psem nie chodzę.
Później kogoś ugryzie i...
A no to przecież zawsze były te zebrania tam yy, przy narogu.
O, jest tutaj! Pan go złapie, kurwa, nie gryzie?
O. Nie gryzie, poczekaj pan. Chodź, misiu. Misiu. O, misiu nie chce chodzić.
Stój!
Mi... <laughs>
I co on taki?
On jest taki trochę zakręcony, bo on biega to tu, to tam. Ej, no, no nie chce on przyjść.
No, Whiskasa się najadł, czy co?
No nie chce podejść do mnie nawet, no.
Pasowało zaszczepił, że pan będzie miał problemy później, jak kogoś ugryzie.
No, i, no zawsze tak jak mówię. Czekaj pan, jak...
O kurde, to tą kaczkę może pan złapie. Stój!
No, może, patrz, on nawet jeść nie chce. Widzi pan, jest może jakiś chory jej. Bo ja mu, bo ja mu...
Coś mu jest nie tak. A szczepił go pan w ogóle kiedyś w ogóle na coś?
No na pewno, no przy, tam co roku chodzimy na skrzyżowanie, tam przyjeżdżaliście przecież i, i było szczepienie.
Na skrzyżowanie?
No, no tam przy, przy tym, na rogu.
Ja nigdy nie byłem na skrzyżowaniu tam.
A to, to pewnie ktoś inny może był.
O! Siedzi!
Gdzieś ty pan go widzisz?
A tu, tutaj chodzi cały czas.
Już, już wstał.
Już wstał.
A, dobra, weź mu pan na szybkości, wolno chodzi, to dziabnij mu pan raz w dupę i po robocie.
Dobra, jest. Czekaj, wypiszę karteczkę ci, że tutaj było zrobione wszystko.
<laughs> Daj, daj, to połóż, połóż pan tutaj pod tym, pod tą paletą, bo ja do domu wchodzić nie będę, bo ja mam zarobiony jestem jak ta lala.
<laughs> Kura usiadła na tych ciastkach.
To możesz se pan wziąć razem z jajkami, jak będą.
Nie, nie, nie chcę, czekaj, podpisać. Tu w szachy gra ten, tu czy co?
Tak, niekiedy, niekiedy sąsiad tam przyjdzie, coś tam poklikamy sobie, bo w tych czasach co innego pograć, jak nie tylko warcaby.
Partyjka jak ma? Dobra, czekaj, tutaj wypiszemy. Doktor. Tu się to obchodzi doktor, dobra, git.
<laughs> Dobra, pozdrów go wtedy.
Podpis. sto złotych będzie.
O kurwa, jeszcze... Przecież to było zawsze na pięćdziesiąt złotych, a nie sto złotych.
A no panie, czasy się zmieniają, pieniądze.
Nie, no to panie, za sto złotych to jeszcze...
Ja pierdolę, pan ma dwa psy!
A to sąsiada, ty. Ej, to pan żeś mu tam dał. To taki sam jest.
<laughs> Mieczku, takie same dwa psy, panie, ty.
Sklonował mi. Ej, kurwa, to sąsiad, ej.
Bo po, po jednej suce przecież mama.
Ej, ale żeś pan odjebał.
To tego drugiego też trzeba, panie, to dwie stówy będą.
Ale żeś pan odjebał. Sąsiadowi drugi raz dawkę dałeś.
Jak sąsiadowi?
No to jest mój pies, tu jest mój pies, panie.
No to a ten skąd się tu wziął?
A to jest sąsiada, to, to wtedy to sąsiada chodził, żeś mu pan zaszczepił. Bo on, zobacz, ja powiedziałem do niego, do, do, do niego misiek stoi,
Drugi roz? Ja już miałem szczepinie.
Dobra, to już.
on stoi tutaj. Zobacz, to jest mój piesek kochany, no.
O, dobra.
Mówię, że jakiś taki nieokrzesany był.
To i tak będzie stuwa, i tak, no.
No nie, no to panie stówę do sąsiada drugi raz. A za stówę, ale ostatnio przecież jak ja byłem, to ja pięćdziesiąt złotych płaciłem.
No to, no stuwa za, za swojego. No ale czasy się zmieniły, panie. Pa, jak pan biega piesera, o, aż se usiadł normalnie.
No to kur... No, no, co jest mój kochany, zobacz. Weź se zjedz, misiu pysiu. A bo on przyszedł zjeść, no, wszystko jasne.
Nie, ja tam spokojnie.
No dobra, kurna, to, a za tą stówę to może jeszcze pan jakąś kurę by mi delikatnie, to, żeby szybciej.
sto złotych się należy. No to tą kaczkę tu biegała, ale nie wiem, gdzie ona jest.
No to weź tą kaczkę, to, to wtedy.
O, tu jest! To dzika jest przecież, panie.
No to weź tą kaczkę, ja już ci przelewam stówę. Za to to jeszcze może będzie coś tam jeszcze z...
Dobra, tu ci.
się działo. Matko boska, przycho...
Żeby jajka znosiła.
nie dość, że człowiek nie ma pieniędzy, to jeszcze kurde yy, trzeba przelać stówę, co nie? Proszę ba...
O!
U... Ja przelałem?
Na razie.
Panie, <laughs> panie, bo mi jeden blik poszedł.
Na razie.
<laughs> A nie, siedem stu mógłbym ja cofnąć chociaż. <laughs>
No to sto dwadzieścia złotych, panie, teraz będzie, bo tutaj takich pieniędzy nie mogę innych wysyłać.
No dobra, już niech stracę za tą kaczkę, pierun jasny tam.
O, czekaj, tu już ci tutaj.
Ja pierdolę, nie dość, że bida, to jeszcze zero na koncie, no.
E, tutaj. Muszę ci oddać.
Jak już pan pojedziesz, to ja już wiem, że już pan ty nic mi nie wrócisz, to wiem na pewno.
Dobrze?
Tak, dziękuję ci serdecznie za to.
Dobrze. Dobra, tutaj karteczkę daję, proszę bardzo, niech pan sobie tam będzie trzymał.
Sąsiad za dwa razy. Dziękuję bardzo.
Jakby kogoś pogryzł, to karteczkę w razie co jest, tam nie będzie problemu.
O, mój nie gryzie, on chodzi, przyjdzie gdzie się da, więc panie, nie przejmuj się pan.
Dobra, to dzięki wielkie, jadę dalej, na razie.
Dziękuję serdecznie, pozdrawiam. No, jak zwykle za zabranie pieniędzy tylko i Sąsiad, nie wiem jak twój pies to przeżyje, jak to przedwczoraj dostał.
No właśnie, ja chyba zarobię na tym jeszcze prawdopodobnie, coś czuję.
Przedwczoraj dostał dawkę i dzisiaj znów dostał dawkę.
Bo będę musiał go posądzić.
Tak.
Co, czy wam się spodobał? Myślę, że to z tych dwóch tutaj akcji u Bolka i u Adama coś zmontujemy. Weterynarz też tutaj spontaniczna, spontaniczna akcja wyszła, ale mnie, że się wam podobało. Jak tak, to pamiętajcie, zostawiacie łapeczki do góry. Będziemy wymyśleć dalsze jakieś akcje. Że jakimś handlarzem tutaj zostaniemy czy coś. Moglibyśmy Bolkowi na przykład Leona opchnąć. No zobaczymy, trzeba będzie coś pomyśleć. Takie osiem tysięcy byśmy go opchnęli mu i elegancko było. Albo zadychę, no zobaczymy. Trzeba będzie coś pomyśleć. Boże, jak poszedł ten z Poczty Polskiej. Trzeba będzie też ogarnąć właśnie jakąś B M W, żeby Sebik tutaj polatał sobie. Sebiksa może ktoś, jakaś policja pościgała i tak dalej. Straży dzisiaj nie było, bo ostatnio tej straży dosyć sporo było, więc dzisiaj na spokojnie, bez straży. I pamiętajcie, jak coś, to zostawiacie łapeczki do góry i dzięki za oglądanie. Do następnego, trzymajcie się, cześć.